Jutro rozprawa w sprawie wygaszenia mandatu prezydentowi Witkowskiemu. Czy całego zamieszania można było uniknąć? Przepust w ciągu ulicy Owalnej gotowy jeszcze w tym roku? Centrum Radom zagra w finale Mirax Pucharu Polski z Bronią Radom. W środę w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym odbędzie się rozprawa w sprawie skargi na decyzję wojewody mazowieckiego, która dotyczyła wygaszenia mandatu Radosławowi Witkowskiemu, prezydentowi Radomia. Poseł Leszek Ruszczyk z Platformy Obywatelskiej wierzy, że wyrok sądu będzie korzystny dla prezydenta Witkowskiego.
Jeżeli go ktoś powołał zgodnie z prawem, to nie naruszył w ogóle prawa. Jeżeli później wycofał się i oddał jeszcze pieniądze, co uważamy, że już nie było potrzebne, to tym bardziej nie, nie naruszył żadnego prawa. Jeżeli legislacja nie dogoniła życia, a życie pozwalało i prawo pozwalało mu zasiadać, to nie zrobił nic złego. I mam nadzieję, że radomianie nie dadzą się nabrać, że to jest jakiekolwiek naruszenie prawa, tylko że jest to zwykły atak polityczny. Chcą pozamiatać prezydenta, który nie jest z ich opcji. Ale mam nadzieję, że sądy są na tyle obiektywne, że wydadzą wyrok dla, korzystny dla Radosława Witkowskiego. I tego mu życzę.
Tymczasem Anna Kwiecień, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, uważa, że jutro nie zapadnie jeszcze konkretna decyzja co do przyszłości prezydenta Radomia.
Po pierwsze, sądy są niezawisłe, więc my tutaj nie będziemy, na pewno nie ja będę wyrokować za to, <clears throat> jakie będzie orzeczenie. Niemniej jednak no, będzie to już pewien ważny etap w tej całej sprawie, bo zarówno C B A, jak i wojewoda swoje decyzje podjęli na podstawie jakichś konkretnych przesłanek, prawda? Natomiast pan prezydent ma absolutnie prawo do obrony i korzysta ze swoich praw. Myślę, że jutrzejszy dzień jeszcze nie, nie rozstrzygnie o wszystkim. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale to czas pokaże.
Tuż przed rozprawą okazuje się, że pracownicy magistratu ostrzegali otoczenie prezydenta, że zasiadanie Radosława Witkowskiego w Radzie Nadzorczej spółki Świętokrzyski Rynek Hurtowy może wiązać się ze złamaniem prawa.
To był początek pracy pana prezydenta. Kiedy otrzymaliśmy taką informację wspólnie z pracownikami Wydziału Ochrony, najpierw poinformowaliśmy pełniącego obowiązki dyrektora o sytuacji, że w naszej ocenie coś jest nie tak. Otrzymaliśmy odpowiedź, że prezydent ma swoje opinie prawne.
O wątpliwościach urzędników magistratu, jak przekonuje Rafał Czajkowski, został również poinformowany osobiście sam prezydent Radosław Witkowski.
Osoba sprawująca tą najważniejszą funkcję w mieście musi być jak żona, żona Cezara, poza wszelkimi podejrzeniami, a już na pewno swoimi decyzjami nie może powodować Że pada cień naruszenia ustawy antykorupcyjnej na, na samorząd, na urząd, na osoby sprawujące takie funkcje. Dlatego też poszedłem i rozmawiałem o tym. Mówiliśmy, że w naszej ocenie jest to złe rozwiązanie, stanowi to naruszenie, ale to jest nasza ocena. Zobaczymy, jaka ocena będzie sądu. Jestem bardzo ciekawy, kto ma rację, bo no też musimy mieć świadomość, dlaczego tak informowaliśmy. No bo żeby zasiadać w spółce Skarbu Państwa, trzeba mieć zdany egzamin do zasiadania w spółkach Skarbu Państwa. Prezydent takiego egzaminu nie ma, więc z automatu nie mógł być w spółce Skarbu Państwa.
Na temat jutrzejszej rozprawy oraz nowych okolicznościach w sprawie chcieliśmy porozmawiać z prezydentem Radosławem Witkowskim, ale poinformowano nas jedynie o tym, że stanowisko gospodarza miasta w sprawie wygaszenia mandatu nie zmieniło się. Przypomnijmy, że cała sprawa zaczęła się od kontroli Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Zdaniem biura prezydent Witkowski na początku swojej kadencji wbrew zakazowi zasiadał w Radzie Nadzorczej spółki Świętokrzyski Rynek Hurtowy, a zgodnie z przepisem artykułu czwartego ustawy antykorupcyjnej osoby podlegające ograniczeniom antykorupcyjnym w okresie sprawowania funkcji między innymi prezydenta miasta, burmistrza, wójta nie mogą zasiadać w organach spółek prawa handlowego. To stanowisko podtrzymał wojewoda mazowiecki, który podjął decyzję o wygaszeniu mandatu prezydentowi Radosławowi Witkowskiemu. Do środy firmy zainteresowane budową przepustu w ciągu ulicy Owalnej mogą zgłaszać swoje oferty. Przetarg na realizację tej inwestycji ogłosił Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu.
Prac tam jest naprawdę sporo, dlatego że wykonawca, który wygra w tym przetargu, będzie musiał rozebrać dawny przepust, pozostałości po tym przepuście oraz wybudować nowy z blachy falistej. Wysokość tego przepustu to ponad metr, a jego szerokość to ponad cztery metry. Natomiast cała długość tego przepustu to około szesnastu metrów. Wykonawca dodatkowo będzie musiał stworzyć specjalne przejścia dla okolicznych zwierząt, dlatego że no jest to jednak taki teren, w którym no, teren przyrody chronionej.
Przepust ma być także dostosowany do potrzeb pieszych.
Do tego wszystkiego, jeśli chodzi o samą skrajnię tego przepustu, będzie barierka dla pieszych. Zatem mieszkańcy Jeżowej Woli i Wośnik będą mogli już do końca tego roku, bo taki jest plan, żeby do końca tego roku te inwestycje oddać, będą mogli śmiało użytkować przepust przejazd nad rzeką Mleczną, nad Owalną.
Przypomnijmy, że przepust w ciągu ulicy Owalnej nie funkcjonuje od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to podczas gwałtownej ulewy strażacy walczący z lokalnymi podtopieniami musieli go rozkopać.
W środę rozegrany zostanie finałowy mecz Mirax Pucharu Polski na szczeblu Okręgu Radomskiego. Występujące w Kampeon P Lidze Okręgowej Centrum Radom zmierzy się z czwartoligową Bronią Radom. Faworytem tego meczu będzie zespół Artura Kupca. W poprzednich rundach Team Sprant pokonał rezerwy Radomiaka Radom dwa do zera, Drogowca Jedlińsk cztery do zera. Otrzymał walkowera za mecz z Polonią Iłża, a w półfinale wygrał z Iłżanką Kazanów pięć do dwóch.
Dla Broni będzie to mecz ważny także z innego powodu. Po raz ostatni okręgowy Puchar Polski piłkarze z Plant wywalczyli pięćdziesiąt pięć lat temu. Obecność Centrum w finale jest dużą niespodzianką. Ekipa z Kampeon P Ligi Okręgowej rozpoczęła zmagania już w pierwszej rundzie, kiedy pokonała A-klasową Gryfię Mirów cztery do jednego. W kolejnych etapach team Dariusza Różańskiego wygrał z Zorzą Krwów pięć do jednego, Młodzikiem Radom sześć do zera, rezerwami Legionu Głowaczów osiem do jednego i Oskarem Przysucha dwa do jednego. W zespole Centrum nie wystąpią Łukasz Hebda, Robert Grylak i Iwan Dynia. Dwaj pierwsi narzekają na urazy, a ukraiński pomocnik będzie pauzował za żółte kartki. Niepewny jest także występ Mateusza Bochniewskiego, który narzeka na lekki uraz po niedzielnym meczu z Jodłą Jedlnia Letnisko. W ekipie Broni wszyscy piłkarze są do dyspozycji trenera Artura Kupca. Szkoleniowiec nie ukrywa jednak, że w podstawowym składzie mogą wyjść zawodnicy, którzy ostatnio mniej grali w lidze. Arbitrem głównym tego meczu będzie Maciej Posuniak. Pierwszy gwizdek o godzinie siedemnastej na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Narutowicza dziewięć. Wstęp na to spotkanie jest bezpłatny. Mamy też dobrą wiadomość dla kibiców, którzy nie będą mogli pojawić się na stadionie. Zebrra T V przeprowadzi relację na żywo z tego spotkania. Przekaz będzie można oglądać na naszej stronie internetowej oraz na kanale osiem dwa osiem sieci kablowej Vectra.
Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania programu Kontrast. Tym razem gościem Krzysztofa Czabana jest Krzysztof Zborowski, prezes spółki Radpec. Telewizyjna premiera programu o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć.
Leclerc.
Sweter męski dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, ręcznik pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, proszek lub żel do prania Persil dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Leclerc.
Centrum Konferencyjne Biznesowa dziewięć to idealne miejsce na szkolenie, konferencję, imprezę integracyjną. Oferujemy dwie klimatyzowane sale konferencyjne na sto i dwieście pięćdziesiąt osób z nowoczesnym wyposażeniem audiowizualnym w ścisłym centrum Radomia. Do dyspozycji miejsca parkingowe i szatnia. Zapewniamy również catering.
W środę w Radomiu pochmurno, deszczowo i chłodno. Termometry wskażą jedynie sześć stopni, na barometrach tysiąc dwadzieścia hektopaskali. W czwartek wciąż wiele chmur na niebie, ale padać nie powinno. Będzie też cieplej do dwunastu stopni. W piątek powrót deszczowej aury. Termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą jedenaście stopni.